Cześć, z tej strony Bart. Witam Was w kolejnym odcinku o kalendarzach adwentowych z naszej ulubionej serii. Dzisiaj mam coś ciekawego. Dostałem ten kalendarz w sklepie Muller za czternaście euro dziewięćdziesiąt dziewięć centów, a oto on. Pyk. Kalendarz Aveo. Świąteczna grafika na plus. Niestety, z tego co widziałem, już go nie ma dostępnego w magazynach, więc jedynie stacjonarnie. Nie wiem, czy Muller jest w Polsce, dajcie znać w komentarzu. Niestety tył zdradza zawartość, ale zawsze można sobie go ustawić gdzieś na przykład pod choinką i dziobać po każdym okieneczku. A my przejdźmy teraz do otwarcia kalendarza i pamiętajcie, zostawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i udostępniajcie. Jeżeli chcecie, żeby ktoś Wam kupił taki kalendarz, to wyślijcie mu ten film i napiszcie kup mi, a może to się spełni. Cześć, oto kalendarz dzisiejszego odcinka. Mam ze sobą swój magiczny dinksik. Zobaczcie, okienka są dobrze widoczne. piętnaście euro, link do niego znajdziecie w opisie filmu, a my zaczynamy od numeru jeden. Wszystko na narożniku. A jak to wyjdzie teraz, nie? Jest to balsam do ciała o zapachu mleczka z migdałów, całe pięćdziesiąt mililitrów. Taka tubeczka. Okienka będę wciskał sobie do środka i numer drugi. W sumie dings nawet nie jest potrzebny. O. Jest to żel pod prysznic o zapachu waniliowo-mandarynkowym. pięćdziesiąt mililitrów. Numer trzeci. A tutaj się schowało z boku. Są to dwie maski do twarzy zawierające sól z Morza Martwego. Dwa razy po osiem mililitrów. Numer czwarty. Ale duże te okna w sumie. Cyk. Krem do rąk z olejem z arganu. pięćdziesiąt mililitrów. Kolejny numer. Niestety nie znam jeszcze tej marki, ale przetestuję wszystkie produkty. O. Cyk. I znowu coś się schowało na boku. Jest to ampułka Q dziesięć. Znowu ta szklana, co się urywa łepek i się wsmaruje. I jeszcze taka mała ciekawostka. Kalendarz dzisiejszego odcinka. A tutaj, zobaczcie, skrzyneczka mi się napełnia z kosmetykami. Powoli, powoli, ale jeszcze do grudnia dużo czasu. Numer szósty, czyli Mikołajki.
No, cyk. Jest to żel pod prysznic o zapachu kawy i migdałów, czyli coś bardzo fajnego, pięćdziesiąt mililitrów. Ogólnie kawa to zawsze jest na plus. Numer siódmy. Dajcie znać w komentarzu, czy w ogóle słyszeliście wcześniej o takim kalendarzu. Bo ja otwieram go chyba pierwszy raz. Hop. Jest to saszetka z kremem do twarzy i ciała, taka na zimę, z olejem ze słonecznika oraz shea buta, czyli masło shea. Całe piętnaście mililitrów. Numer ósmy. Widzicie, że nawet dings nie jest potrzebny. Wszystko idzie samo. Jest to mydło do czyszczenia rąk z ekstraktem z shea oraz gliceryną, pięćdziesiąt mililitrów. Numer dziewiąty. Jest to maska do włosów. Ostatnio pytałem w filmie, co i jak, jak się to używa. Teraz już wiem, najlepiej na końcówki, na włosy. Powiedziała mi o tym ciocia Julka. Pozdrawiam. Numer dziesiąty. Jest to koncentrat do kąpieli. Nie mam pojęcia, co to dokładnie znaczy, ale, ale na pewno przetestuję. Teraz chociażby to powącham. Ładnie pachnie, tak świątecznie. Każdy zna taki świąteczny zapach. Więc właśnie tak. Ale dlaczego koncentrat? Numer jedenasty. Jest to peeling pod prysznic z ekstraktem z magnolii, pięćdziesiąt mililitrów. Wszystko jest w takich samych tubeczkach. Numer dwunasty, czyli mamy połowę kalendarza. A co ciekawe, on jest cały papierowy w środku. Zero plastiku. Na plus. Jest to żel do golenia. Całe pięćdziesiąt mililitrów z aloe vera, więc jak ogolę sobie nogi, to się z wami podzielę, czy było warto. Numer trzynasty. Mam nadzieję, że będzie szczęśliwy. A tam tytka w środku, ale z czym? Jest to Allzweckcreme, czyli krem do wszystkiego, całe piętnaście mililitrów do całego ciała, więc tylko nasza wyobraźnia nas ograniczy. To zamykamy, to zamykamy. Numer czternasty. Jest to kolejny krem do rąk. Teraz trzydzieści mililitrów, a wcześniej był taki sam, tylko że miał ich pięćdziesiąt. Także mamy dwa. Numer piętnasty. Cyk.
Jest to szampon i odżywka w jednym. Zapach truskawkowy i całe pięćdziesiąt mililitrów. Zobaczcie tą konsystencję. Ogólnie to takie chyba męskie, nie? Że dwa w jednym, trzy w jednym, pięć w jednym. Nie trzeba ki-, kilku tubek nosić przynajmniej ze sobą. Numer szesnasty. Trochę mi się kalendarz rozrywa, ale to nic. Są to dwa peelingi o zapachu truskawkowym do twarzy i zawierają dwa razy po osiem mililitrów. Tutaj mamy strawberry, a tutaj mamy erdbeer, czyli tak czy siak truskawka. Numer siedemnasty. Kolejny krem do ciała, body lotion, pięćdziesiąt mililitrów i chyba tutaj mam też. Także w sumie w tym kalendarzu mamy już dwa. Jeżeli byście chcieli zobaczyć zawartość tej skrzynki z kosmetykami, to zapraszam na mojego Instagrama, którego macie tutaj. Tam znajdziecie wszystko, co trzeba. Numer osiemnasty. Jak tam sięgnąć? Uhu. Jest to maska do włosów, całe piętnaście mililitrów w takiej tycce. To w sumie mamy już dwie. dziewiętnaście. Cyk. Jest to szkiełko z hialuronem. Zobaczcie, jak się fajnie przelewa. Pewnie się przetestuje. Numer dwudziesty. Jest to płyn do kąpieli, który pewnie wywołuje pianę o zapachu lawendy. Całe pięćdziesiąt mililitrów, więc kto ma wannę, ten ma płyn. Numer dwadzieścia jeden. Jest to żel pod prysznic o zapachu lawendowym, pięćdziesiąt mililitrów, więc mamy duecik. I wanna, i my będziemy pachnieć lawendą. Numer dwadzieścia dwa. Są to dwie tytki z peelingiem do twarzy, do skóry lub gdziekolwiek chcecie. Dwa razy po osiem mililitrów, a zapach różany albo płatków różowych, różanych. O, tak będzie lepiej. Dla wszystkich, którzy jeszcze nie widzieli, zapraszam na mojego Instagrama. Macie go w tym miejscu, a my jedziemy z numerem dwadzieścia trzy. Cak. Na całość. Idź na całość. Jest to kolejny koncentrat do kąpieli. Całe pięćdziesiąt mililitrów, więc w sumie widzę, że mamy dwa. Różnią się tylko zapachami. Wyglądają bardziej jak żele pod prysznic, ale jak przetestuję, to dam wam znać. Wszystko znajdziecie tutaj na moim Insta. Zostało nam ostatnie okienko, numer dwadzieścia cztery. Czym nas zaskoczą?
Jest to hialuronowa maska do twarzy. Zobaczcie, jedna sztuka, więc to będzie taka nawilżona płachta. Zakładamy jak na obrazku i cieszymy się życiem. Zapraszam na krótkie podsumowanie tego kalendarza. Oto wszystkie produkty, które wydziobałem dzisiaj z kalendarza adwentowego. Jak widzicie, jest dużo tytek z różnymi dziwnymi rzeczami, które nakładamy na twarz, albo dajemy gdzieś na peeling, albo w ogóle nakładamy całą maskę. Gdzieś tu ona była. Tu. Macha na twarz, jak najbardziej na plus. Co ciekawe, mamy dwa szkiełka, tylko że raczej efektu po nich nie zobaczymy, bo to tylko są po jednej sztuce. Ale jeżeli na przykład nam się spodoba zapach, konsystencja czy cokolwiek, to może warto kupić. Pyk, pyk, pyk. Wszystkie produkty praktycznie są do osób, które mają wannę. Ja na szczęście mam. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym kalendarzu. Czy sami byście go chcieli, czy byście go chcieli go kupić. Nie zapomnijcie o łapce w górę, komentarzu, subskrypcji. Udostępniajcie wszędzie go do bólu, gdzie się tylko da. Widzimy się niedługo w następnym filmie. Cześć! A teraz wszystkie produkty, które były w kalendarzu, trafiają do mojej fajnej skrzyni. Cyk. I leci. Będzie czekało na swoją kolej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!